Witam Was w kolejnym programie na temat różnic pomiędzy nauczaniem przed i posoborowym. Prosiliście o taki program, o taką właśnie tematykę i wyszukałam dla Was konkrety, czyli zapisy z nauczania przed i posoborowego, które świetnie, doskonale naświetlają właśnie, jak bardzo zmieniła się doktryna. Wychowanie seksualne to jest kolejna kwestia. Zachęcam Was do tego, byście najpierw posłuchali pierwszego odcinka, pierwszego podcastu, dlatego że bez tego wstępu też trudno będzie się odnaleźć w tej tematyce. A teraz przechodzę do kolejnej kwestii, kolejnego aspektu, który posoborowie zmieniło, do którego też stosunek posoborowie zmieniło. Wychowanie seksualne. Klasyczna nauka Kościoła potępia wychowanie seksualne na forum publicznym jako przejaw naturalizmu. Pius XI przestrzega w encyklice Divini Illius Magistri, że pouczenie dla wszystkich bez różnicy, nawet publicznie, oraz lekkomyślne uświadomienie jest fatalnym w skutkach błędem. Tak bardzo delikatnej materii, jeżeli jakieś pouczenie indywidualne w odpowiednim czasie ze strony tych, którym Bóg dał wychowawcze posłannictwo i łaskę stanu, okazałoby się konieczne, należy zachować wszelką ostrożność tradycyjnemu chrześcijańskiemu wychowaniu. Tutaj mówi Pius XI. Natomiast Sobór Watykański II uczy, że w instytucjach wychowawczych dzieci powinny otrzymać pozytywne i roztropne wychowanie seksualne dostosowane do ich wieku. I tu mamy cytat z Deklaracji o wychowaniu chrześcijańskim numer 1. Doktryna przedsoborowa niezmienna w nauczaniu głosi, że nie może istnieć prawo do wolności religijnej, która stawia na tym samym poziomie prawdę i błąd, wiarę i herezję. Stwarza to opłakaną i zgubną separację między ludzkim społeczeństwem a Bogiem, jego stwórcą. Prowadzi do smutnych wniosków jak indyferentyzm w sprawach religijnych, a zatem do ateizmu. Leon XIII, list È giunto. Jeśli państwo toleruje czasem de facto fałszywą religię, to aby uniknąć większego zła. Nigdy zaś fałszywe wyznanie nie może otrzymać prawa lub uznania albo jakiegokolwiek poparcia. Leon XIII, encyklika Immortale Dei. Wolność religijna to wolność prowadząca do wiecznego zatracenia. Pius IX, encyklika Quanta Cura. Moderniści postulują neutralność, indyferentyzm i pluralizm myślowy i światopoglądowy, który wynika z godności osoby ludzkiej. A więc tutaj właśnie kult osoby ludzkiej i godności ludzkiej. Państwo ma popierać wolność myślenia, wolność sumienia, wolność religii, pluralizm polityczny i kulturalny. Deklaracja o wolności religijnej jest jednym z najważniejszych osiągnięć Soboru Watykańskiego II. Kościół stał się duchowym protagonistą w obronie wolności religijnej i zobowiązuje wiernych, aby, cytuję, rzeczywiście działali razem na rzecz promocji godności każdej osoby ludzkiej oraz bronili praw człowieka, a w szczególności wolności religijnej. Jan Paweł II, 17 kwietnia 1990 rok. Ekumenizm. Posłuchajcie, co w ramach ekumenizmu nauczał przed i posoborowy Kościół. Cytuję. Jan Apostoł Miłości, który odsłonił tajemnicę Najświętszego Serca Jezusowego, który uczniom swym zwykł był wpajać nowe przykazanie miłujcie się nawzajem, Że on zabronił ostro utrzymywać stosunki z tymi, którzy nie wyznawaliby wiary Chrystusa w całości i bez uszczerbku. Ponieważ więc miłość wspiera się na fundamencie nietkniętej i prawdziwej wiary, przeto więc uczniowie Chrystusa muszą być przede wszystkim spojeni węzłami jedności wiary. Koniec cytatu Pius XI Mortalium Animos. Kolejne nauczanie w tym temacie przedsoborowe. Cytuję. Stale wyznaje i wierzy Kościół rzymski katolicki, że nie tylko poganie i Żydzi, ale i heretycy i schizmatycy zbawienia wiecznego nie osiągną, ale że pójdą w ogień wieczny zgotowany diabłu i jego aniołom. Tak wielkie ma znaczenie jedność ciała Kościoła, że tylko w tej jedności pozostającym pomagają do zbawienia sakramenty kościelne oraz im tylko wieczną nagrodę wysługują posty, jałmużny i inne uczynki pobożności oraz praktyki chrześcijańskiego życia. Nikt nie może być zbawiony, choćby jego jałmużny były wielkie i choćby przelał krew za Chrystusa, jeśli nie pozostanie w łonie Kościoła katolickiego i w jedności z nim. Sobór Florencki, a teraz posłuchajcie dla odmiany Soboru Watykańskiego II. Co się zaś tyczy tych ludzi, którzy będąc ochrzczeni noszą zaszczytne imię chrześcijan, ale nie wyznają całej wiary lub nie zachowują jedności wspólnoty pod zwierzchnictwem następcy Piotra, to Kościół wie, że jest z nimi związany z licznych powodów. Ci wreszcie, którzy jeszcze nie przyjęli Ewangelii w rozmaity sposób przyporządkowani są do ludu Bożego. I to jest Sobór Watykański, Konstytucja o Kościele. Czyli Kościół przedsoborowy pięknie się już różni z samym sobą, czyli przyjmuje zupełnie inną naukę, inne nauczanie, odrzuca nauczanie to wieczne, które trwało przez prawie 2000 lat i sam zmienia swoją postawę, odrzuca sam siebie, można powiedzieć. To jest absolutnie sprzeczne wewnętrznie, jest to skandaliczne. Cytat dalej, drugi. Same te kościoły i odłączone wspólnoty, choć w naszym przekonaniu podlegają brakom, nie są wcale pozbawione znaczenia i wagi w tajemnicy zbawienia. Duch Chrystusa nie wzbrania się przecież posługiwać nimi, czyli na przykład protestantami i heretykami, jako środkami zbawienia, których moc pochodzi z samej pełni łaski i prawdy powierzonej Kościołowi katolickiemu. Dekret o ekumenizmie, Drugi Sobór Watykański. Święta Inkwizycja. Była ona trybunałem dla ochrony wiary katolickiej, a więc organem władzy sądowniczej w Kościele. To jest cytat z Piusa XII, 6 październik 46 rok. Odmowa Kościołowi prawa do posiadania takiej instytucji wynika z doktryny, która, cytuję, odrzuca nadprzyrodzoność i przyznaje naturze ludzkiej władzę całkowitą panowania nad życiem i konsekwentnie wymaga całkowitej niezależności człowieka od jakiejkolwiek więzi podległości. Moderniści natomiast o inkwizycji mówią tak, cytuję.
Należy do burzliwej epoki w historii Kościoła, na którą chrześcijanie powinni patrzeć ze szczerą skruchą, gdyż uśmiercenie kogoś w imię Boga jest nadużyciem Bożego imienia i bluźnierstwem. Jan Paweł II, 11 stycznia 98 rok. A teraz stosunek do Żydów. Tradycyjne nauczanie Kościoła odnośnie do Żydów dotyczyło tzw. tajemnicy Izraela, czyli odrzucenia przez naród wybrany Mesjasza, Jezusa Chrystusa, zesłanego przez Boga na ziemię w celu odkupienia wszystkich grzechów ludzkości. W teologii katolickiej doprowadzenie przez Żydów do śmierci Chrystusa, bogobójstwo, spowodowało zakończenie Starego Przymierza i zesłanie na nich licznych kar ziemskich, zapowiedzianych w Piśmie Świętym. Święty Meliton w II wieku pisał: chociaż jego śmierć była zapowiedziana, jednakże ich wina została zaciągnięta dobrowolnie. Koniec cytatu. Wraz z wygaśnięciem wybraństwa przeszło ono na rodzący się Kościół chrześcijański. W związku z tym celem Kościoła było nawrócenie Żydów poprzez fakt przyjęcia chrztu i sakramentów katolickich. Poprzez włączenie ich w obręb Kościoła zmyli winę ciążącą na nich za zabicie Jezusa Chrystusa. Bulla papieża świętego Piusa V głosiła, cytuję: Lud żydowski, będąc na początku depozytariuszem Słowa Bożego, uczestnicząc w niebieskich tajemnicach i przewyższając w łasce i godności inne ludy, później upadł ze swojej wywyższonej pozycji z powodu swojej niewierności, jako że w okresie swojego rozkwitu niewdzięcznie i zdradziecko skazał swojego Zbawiciela na niegodną i hańbiącą śmierć. Status teologiczny Żydów nazywa ich od Soboru Watykańskiego II starszymi braćmi w wierze. Czyli mamy zupełną zmianę podejścia do Żydów. Soborowa deklaracja Nostra Aetate naucza, cytuję: chociaż Kościół jest nowym ludem Bożym, nie należy przedstawiać Żydów jako odrzuconych ani jako przeklętych przez Boga, rzekomo na podstawie Pisma Świętego. Nostra Aetate, punkt 4. Modernizm piętnuje nauczanie katolickie, klasyczne, jako obskuranckie, odpowiedzialne za prześladowania Żydów, nie mające przejawów w fizycznym, materialnym prześladowaniu de facto, ale w nazywaniu rzeczy po imieniu. Są oni bogobojcami, tak nazywa ich Kościół, z własnej woli, dobrowolnej, nieprzymuszonej. Zrewidowany został pogląd dotyczący odkupienia Izraela. Nowa interpretacja opiera się na fragmencie dokumentu Nostra Aetate. Cytat. Przeto nie może Kościół zapomnieć o tym, że za pośrednictwem owego ludu, z którym Bóg w niewypowiedzianym miłosierdziu swoim postanowił zawrzeć Stare Przymierze, otrzymał objawienie Starego Testamentu i karmi się korzeniem dobrej oliwki, w którą wszczepione zostały gałązki dziczki oliwnej narodów. Wierzy bowiem Kościół, że Chrystus, pokój nasz, przez krzyż pojednał Żydów i narody i w sobie uczynił je jednością. Neguje działalność prozelicką apostołów wśród Żydów, wyznawców innych religii, a zwłaszcza judaizmu. Nie należy więc nawracać ich, twierdzą tutaj moderniści, czyli po prostu rezygnujemy z Tego obowiązku nawracania, który wykonywali apostołowie. Stosunek masonów. Teraz kolejny dział. Ponad 200-letnie nauczanie papieskie określa szczegółowo kanon 2335 Kodeksu Prawa Kanonicznego z 1917 roku, który głosił tak. Katolicy, którzy wstępują do sekty masońskiej względnie do jej podobnych stowarzyszeń walczących z Kościołem i z legalnymi władzami cywilnymi, popadają tym samym w ekskomunikę zarezerwowaną Stolicy Apostolskiej simpliciter. Koniec cytatu. Kanon 1374 nowego kodeksu prawa kanonicznego twierdzi, i tu jest, zobaczcie, jaka naoczna, widoczna różnica. Kto zapisuje się do stowarzyszenia działającego w jakikolwiek sposób przeciw Kościołowi, powinien być ukarany sprawiedliwą karą. Kto zaś popiera tego rodzaju stowarzyszenie lub nim kieruje, powinien być ukarany interdyktem. Tym samym widzimy, że kara ekskomuniki tutaj jest zdjęta. Jan Paweł II czy Franciszek uczestniczyli w spotkaniach z przedstawicielami masonerii. Franciszek nawet całował ręce członkom masonerii w Izraelu, co widać właśnie na filmie. Teraz podejście do krucjat. Klasyczna nauka broni krucjat w celu obrony świętych miejsc przed bezczeszczeniem oraz katolików przed zagrożeniem napadami przez innowierców. Tutaj Pius X, 26 grudnia 1910 rok. A po soborowie przeprasza za krucjaty jako stare grzechy. I to są słynne przeprosiny Jana Pawła II z 28 sierpnia 1998 roku. I dalej, Kościół. Jaka jest definicja i istota Kościoła? Co mówił Kościół przedsoborowy, jak to brzmiało ta definicja w sposób stały, niezmienny przez prawie 20 wieków? Cytat. Wierzymy, że istnieje społeczność nadprzyrodzona, widzialna, święta i powszechna, którą ustanowił Jezus Chrystus, gdy żył na tym świecie i nazwał Kościołem swoim. Kardynał Gaspari, Katechizm katolicki. Dalej, co mówił papież przed soborem. Cytat. Tak więc, aby zdefiniować i zobrazować ten prawdziwy Kościół Chrystusowy, którym jest święty, powszechny, apostolski, rzymski Kościół, nie można znaleźć określenia bardziej szlachetnego, bardziej dostojnego, bardziej wreszcie boskiego nadto, które nazywa go mistycznym ciałem Jezusa Chrystusa, a zdanie to wypływa i wyłania się jak kwiat z licznych wypowiedzi Pisma Świętego i z pism świętych ojców Kościoła. Koniec cytatu. Pius XII, encyklika Mystici Corporis. Wyróżniamy Kościół wojujący na ziemi, cierpiący w czyśćcu i triumfujący w niebie. Nowy z kolei katechizm koncentruje się na Kościele jako wspólnocie wierzących. Cytat. W języku chrześcijańskim pojęcie Kościół oznacza zgromadzenie liturgiczne, a także wspólnotę lokalną lub całą powszechną wspólnotę wierzących. Koniec cytatu. Więc zamiast określenia Kościół wojujący używa się Na przykład nazwy kościoła pielgrzymującego. Kodeks prawa kanonicznego opracowany pod kierownictwem kardynała Gaspariego na podstawie dawnych przepisów. Początek prac przypadł na pontyfikat świętego Piusa X, a promulgowany został przez papieża Benedykta XV w 1917 roku, stąd często nazywany bywa Pio Benedyktyńskim. Promulgowany w 1983 roku stanowi ugruntowanie nowych posoborowych trendów kolegializmu, ekumenizmu, nowej eklezjologii z jej pojęciem ludu Bożego. Teraz podejście do działalności misyjnej Kościoła, znowu różnice w tym zakresie. Klasyczna nauka Kościoła nieustannie podkreśla, że najważniejszym, cytuję, zadaniem i troską Kościoła musi być działanie na rzecz wiecznego zbawienia dusz przez rozprzestrzenianie na całym świecie Królestwa Jezusa Chrystusa zgodnie z rozkazem danym przez boskiego założyciela Kościoła swym apostołom. Idźcie, nauczajcie wszystkie narody, głoście Ewangelię wszystkim stworzeniom. Pius XI, 3 maj 1922 rok. Z kolei modernizm dla odmiany pogardza prozelityzmem i misjami jako jego zdaniem nietolerancją religijną. Cytuję: Kościół uczy, że każda forma religijnej nietolerancji i prozelityzmu zagraża fundamentalnemu prawu wolności religijnej. Tutaj te cudowne słowa odkrywcze powiedział Jan Paweł II 7 czerwca 1996 roku. Kolejny cytat z L'Osservatore Romano mówi tak. Nowa ewangelizacja polega na ścisłej współpracy między kościołami partykularnymi i na pracy jedności kościołami chrześcijańskimi, protestanckimi i prawosławnymi, prawdzie i woli dialogu. Synod Rzymski, L'Osservatore Romano z 12 grudnia 1991. Teraz stosunki państwa a Kościół. Przedsoborowie naucza, że separacja, cytuję, państwa od Kościoła jest tezą absolutnie fałszywą i zgubnym błędem. Opierając się na zasadzie, że państwo nie może uznawać żadnego kultu religijnego, jest ona przede wszystkim ciężko obraźliwa dla Boga, ponieważ Stwórca ludzi jest także założycielem ludzkich instytucji i zachowuje je w istnieniu tak, jak zachowuje nas. Dlatego musimy mu składać kult nie tylko prywatny, lecz także publiczny i społeczny. Słowa należą do świętego Piusa X z encykliki Vehementer. Państwo jest zawsze podporządkowane Kościołowi w tym sensie, że od niego otrzymuje zasady religijne i moralne, które powinno stosować i bronić. Sylabus potępia twierdzenie, że, cytuję, Kościół nie ma bezpośredniej lub pośredniej władzy doczesnej. A modernizm głosi całkowitą niezależność państwa od Kościoła, cytuję, zajmują dziedziny państwo i Kościół niezależne i właściwe każdemu, choć ani równoległe, ani sprzeczne. Kościół i państwo mają służyć człowiekowi bez podporządkowania jednego drugiemu, ale w sposób uzupełniający w celu promowania jedynego dobra społecznego. Tutaj znowu właścicielem tych słów, autorem Jest Jan Paweł II, 26 luty 96 rok, a jakże. Posłuchajcie teraz Konstytucji o Liturgii Świętej, Sacrosanctum Concilium, którą ja przynajmniej często przytaczam i na którą bardzo często powołuję się, mówiąc o mszy trydenckiej i o rewolucji liturgicznej dokonanej właśnie po soborze przez Pawła VI. Jest to konstytucja uchwalona 4 grudnia 1963 roku. Liturgia rozumiana jest tu jako źródło, a zarazem szczyt życia Kościoła. Została uznana za działanie całego Kościoła, ludu kapłańskiego, a nie tylko samych duchownych. Ojcowie Soboru postanowili, że muszą one przewidywać uczestnictwo świeckich w liturgii. Celem odnowy liturgii jest bowiem pełny, świadomy i czynny w niej udział wszystkich wiernych, stąd dopuszczenie świeckich do pełnienia funkcji liturgicznych. Zachowując używanie języka łacińskiego w liturgii mszy świętej w obrządku rzymskim, dopuściła używanie języków ojczystych. Instrukcja z 1967 roku zezwalała już na pominięcie łaciny podczas całej mszy świętej, na adaptację obrządku rzymskiego do umysłowości i tradycji różnych narodów. Dzisiaj mamy to, jeśli chodzi o tworzenie, kreowanie nowego, sztucznego rytu amazońskiego, dostosowanego do etnicznego, kulturowego klucza ludów amazońskich. Gdyż Kościół nie chce narzucać sztywnych, jednolitych form nawet w liturgii. Uproszczenie obrzędów, przywrócenie zanikłych w ciągu wieków elementów pierwotnej tradycji, wielu rozbudowanych czytań z Pisma Świętego, a także głoszenia kazania podczas liturgii. Uznała śpiew gregoriański za własny śpiew liturgii rzymskiej. Przypominam, to wszystko było ustalone w konstytucji soborowej Sacrosanctum Concilium. Ta konstytucja nie wykluczała korzystania z innych gatunków muzyki kościelnej. Nie ma zapisu w niej o odprawianiu mszy świętej twarzą do ludu, o odsunięciu ołtarza od ściany prezbiterium, o przeniesieniu Najświętszego Sakramentu z ołtarza głównego do bocznej kaplicy, o używaniu innej muzyki niż chorał, który jest muzyką własną liturgii, o niesakralnych instrumentach. Te i inne zmiany zostały wprowadzone przez Pawła VI, który wydał w 1969 roku nowy mszał i objaśniające go ogólne wprowadzenie do mszału rzymskiego. Przypomnę, że jedną z najważniejszych prawdopodobnie tutaj elementów tej całej układanki rewolucyjnej było odrzucenie, a w sumie zepchnięcie na tory boczne kanonu świętego rzymskiego, który jest owszem w nowym mszale Pawła VI, ale jest jednym z opcji, jedną z alternatyw dla księży, którzy wolą odprawiać modlitwę eucharystyczną ściągniętą żywcem z modlitwy żydowskiej, Żydów. Jest ona szybsza, krótsza, więc mamy po prostu łatwiej. I ten McDonald's liturgiczny w ten sposób się łatwiej realizuje, prawda? I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, jeśli chodzi o porównanie znowu konkretnych zapisów przed i po soborowia. Wiem, że sami nie jesteście w stanie do wszystkich zapisów dotrzeć. Ja mam na to czas, więc sobie narzuciłam taki obowiązek, żeby przedstawić Wam, zaprezentować te najbardziej uderzające cytaty, fragmenty z dokumentów nauczania soborowego, z nowej tradycji, nowej teologii posoborowej, która nie jest tradycją, bo to nie jest tradycja Kościoła, i świętej tradycji Kościoła, który zawsze nauczał tego samego niezmiennie i w sposób ciągły. Także jest to druga część podcastu na temat nauczania i doktryny przed i posoborowej. Zapraszam Was do trzeciego podcastu oraz do wysłuchania pierwszej części właśnie z tego cyklu, jeżeli ktoś jeszcze nie słuchał, tam jest całe wprowadzenie do tej tematyki. Pozdrawiam Was serdecznie, kłaniam się, do usłyszenia.